Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować Wam to oto BMW serii 7 trzeciej generacji o znaczeniu E38. Model ten był produkowany w latach 94 do 2001. W 98 roku przeszedł największy facelifting, gdzie największą zmianą, jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, był kształt przednich reflektorów. Był to bezpośredni następca modelu E32. Pomimo 25 lat linia nadwozia nadal łączy ze sobą majestatyczny wygląd klasycznej limuzyny oraz sportowy charakter BMW. Tak właśnie wyglądała limuzyna według BMW w latach 90. Myślę, że ten samochód nadal wygląda pięknie, a pomyślcie sobie, jakie robił wrażenie, kiedy pojawiał się na polskich drogach, gdzie jeździły w tym czasie głównie Polonezy, duże Fiaty, małe Fiaty. Wtedy taki samochód wzbudzał ogromne emocje i myślę, że wzbudza je do dziś. Nadal są to piękne samochody o klasycznej linii, mają wspaniałe silniki, bardzo dobre właściwości jezdne, a przede wszystkim wygląd. Mi się to auto bardzo podoba z zewnątrz. Jest, tak jak mówiłem, taką dużą limuzyną, ale o sportowym charakterze. Jeżeli chodzi o jednostki napędowe wykorzystane w tym modelu, stanowiło je 6 silników benzynowych o pojemnościach od 2,8 litra do 5,4 litra oraz 3 silniki diesla o pojemności od 2,5 do 4 litrów. Najmocniejszym silnikiem w gamie był silnik 12-cylindrowy benzynowy 5,4 litra o mocy 330 koni oraz 490 Nm. Najmocniejszy, jeżeli chodzi o diesle, był silnik 4-litrowy V8, który osiągał 245 koni oraz 560 Nm. W latach 90. robiło to ogromne wrażenie.
Limuzyna z najmocniejszym silnikiem przyspieszała w około 6 sekund do 100 km na godzinę, więc były to osiągi bardzo dobre, które pozwalały na sprawne przemieszczanie się. Najbardziej optymalną jednostką dla tego modelu, jeżeli chodzi o silniki diesla, na pewno jest silnik 3-litrowy, ponieważ występował on w innych modelach, jest łatwa dostępność części do tego auta, do tego silnika, więc nawet po 25 latach nie będzie on sprawiał kłopotów, jeżeli chodzi o dostępność części. Piękny dźwięk silnika, aksamitne oddanie mocy sprawiały wrażenie, że samochód ten był wybierany przez Biuro Ochrony Rządu Rzeczpospolitej. Możemy znaleźć to auto w firmie Transporter oraz był jednym z samochodem Jamesa Bonda, którym jeździł Pierce Brosnan. Ja dzisiaj mam do dyspozycji samochód z silnikiem 3-litrowym V8 o mocy 218 koni. Samochód pochodzi z 1994 roku, jest to pierwszy wypust tego modelu na rynek. I jak widzicie na załączonym filmie, nadal trzyma się doskonale. Auto, które mam przyjemność Wam dzisiaj zaprezentować, pochodzi z 1994 roku. Tak jak wspominałem, posiada silnik 3-litrowy V8 o mocy 218 koni. I przyznam szczerze, że silnik ten z powodzeniem radzi sobie z masą około 1700 kg i można nim się bardzo sprawnie przejeżdżać przy akompaniamencie V8, która brzmi doskonale. I jest to naprawdę wygodny samochód, który zapowiada pomimo lat odpowiednią dynamikę i ponadprzeciętny komfort. Jeżeli chodzi o wersję nadwozia, dostępne były dwa warianty. Pierwsza, klasyczna wersja, taką jaką widzicie tutaj, oraz wersja przedłużona. Można było je wyposażyć w szereg dodatków. W wersji prezydenckiej z tyłu były stoliki, można było zamówić kuloodporne szyby, oczywiście nawigację satelitarną z ekranem 16:9 oraz ciekawostką jest, można było w tamtym czasie zamówić aktywny tempomat, co jest w tej chwili nawet wyposażeniem dodatkowym w większości samochodów. Wtedy też była taka możliwość, pamiętajmy, samochód z lat 90. Podsumowując wygląd zewnętrzny BMW serii 7, tak jak wspominamy, piękna, klasyczna linia sedana z lat 90.
O sportowym charakterze, myślę, że w porównaniu tutaj z W140 Mercedesa czy Audi A8 D2 BMW wygląda znakomicie i starzeje się z klasą, więc jest to godny konkurent dla tamtych dwóch aut, jeżeli chcecie sobie kupić takiego youngtimera, a zyskujecie na tym to, że samochód posiada bardzo wiele części zamiennych. Jeżeli chodzi o zamienniki, jeżeli chodzi o części oryginalne, nadal są produkowane. Jest to niewątpliwym plusem, dlatego że koszty eksploatacji nie są jakieś ogromne i to jest bardzo duży plus tego samochodu, że możemy się cieszyć tym jazdą takim fajnym samochodem, jeżeli chodzi o wygląd, jeżeli chodzi o właściwości jezdne, mieć coś innego niż nie wiem, Peugeota, Skodę czy coś w tym stylu, a nie musimy na to wydawać nie wiadomo jakiej góry pieniędzy. Jeżeli chodzi o wnętrze tego samochodu, mamy tutaj wszędzie materiały na najwyższej jakości. Wszystkie plastiki są miękkie, drewno jest drewnem, wszystko jest miękkie, wszystko jest miłe w dotyku i pomimo upływu lat zachowało się w bardzo dobrym stanie. Co świadczy o tym, że wszystko, co tutaj zostało zamontowane, jest bardzo wysokiej jakości i podróżuje się tutaj naprawdę znakomicie. Fotel jest regulowany we wszystkich płaszczyznach, odcinek lędźwiowy oczywiście, dodatkowo jest zginany w połowie, zagłówki są elektryczne. Fotele są ekstremalnie wygodne. Ja akurat jestem zwolennikiem foteli welurowych, strasznie mi się podobają, ponieważ one są, jak się zapada w takiej starej kanapie, po prostu no genialnie jest, się siedzi w tym samochodzie i jedzie się. Można ustawić fotel nisko, co też jest plusem, bo ja tak lubię jeździć. Jeżeli chodzi o system audio, tutaj jest w podstawowej wersji bez systemu DSP. Gra naprawdę dobrze, nie jest to może dźwięk taki, jaki znamy teraz z obecnie produkowanych samochodów, one jednak grają lepiej. Tutaj jest taki dźwięk, no też można powiedzieć z lat 90., natomiast nie ma się do czego przyczepić.
Oczywiście tutaj jest radio, które posiada kasetę. Oczywiście można zamontować zmieniarkę. Często też były one wyposażeniem fabrycznym. Tutaj akurat tego nie ma. Na pewno nie pomylimy tego wnętrza z żadnym innym samochodem. Jest to klasyczne BMW. Rozmieszczenie wszystkich przełączników jest bardzo intuicyjne. Jak dobrze wiecie, ja miałem przez jakiś czas Audi A8 D2. Uważam, że w BMW z serii 7 z 94 roku, czyli E38, czyli bezpośredni konkurent D2, ta jakość materiałów wykorzystana do wnętrza jest lepsza. Można ją porównywać z Mercedesem W140. Natomiast Audi z tamtych lat jednak odstawało, a przede wszystkim największa różnica jest podczas jazdy, że to wnętrze jest dużo lepiej wyciszone, pomimo tego, że w Audi nawet jak są podwójne szyby, to nie ma tam takiej ciszy jak tutaj. Tutaj po prostu nie słychać, czujemy się, jakbyśmy byli trochę odcięci od otaczającego nas świata, co jest genialne, biorąc pod uwagę, że auto ma 25 lat. Jeżeli chodzi o miejsce na tylnej kanapie, tak jak sami widzicie, ja mam fotel ustawiony pod siebie, mam około 190 cm wzrostu, no niczego mi tutaj nie brakuje, tak jest wygodnie, miejsca nad głową jest wystarczająco, bez problemu mógłbym jechać tym autem w długą trasę, a przede wszystkim jest bardzo miękka kanapa, ona jest, no mówię, tak jak stara, taka dobra, fajna, welurowa kanapa i to jest niesamowity komfort i przyjemność. Miejsca nad głową jest wystarczająco, myślę, że z powodzeniem mógłbym tym autem wybrać się w jakąś dłuższą trasę. A na pewno jeżeli myślicie o zakupie takiego auta jako auta rodzinnego do jazdy na co dzień, czyli nie wiem, załóżmy z dwójką dzieci, dzieci odnajdą się tutaj doskonale. Wtedy oczywiście lepsza będzie tapicerka skórzana, natomiast na pewno żadne z dzieci nie będzie narzekało na brak miejsca, a wy z żoną, z partnerką z przodu również będziecie mieli ogromną przyjemność i wielki komfort podróżowania.
Witam Was na pokładzie BMW serii 7 model E38, czyli ostatniej siódemki, prawdopodobnie jedynej, której sprzedaż tuż przed zakończeniem produkcji znacząco wzrosła. Prawdopodobnie wynikało to z faktu, że użytkownicy zobaczyli, jak będzie wyglądał następca. Wszyscy narzekają na wygląd, czyli może nie wszyscy, ale większość na wygląd późniejszych modeli, które wyszły spod ręki Bangla. Natomiast niewiele osób wie, że w przypadku projektu modelu E38 brał udział ten sam projektant. Natomiast później widocznie zmienił się jakiś koncept, chciał stworzyć coś nowego i tak powstało E65, którego uroda jest wątpliwa. Natomiast no, to jest ostatni taki klasyczny, przynajmniej jeżeli chodzi o kształty BMW serii 7. I chwała za to, że możemy jeszcze takim samochodem pojeździć po 25 latach, który jest zachowany w tak dobrym stanie. Jeżeli chodzi o przyjemność z jazdy, to warto wspomnieć o dwóch rzeczach. Pierwszą z nich jest wyciszenie wnętrza, które jest w tym samochodzie genialne i nieważne, czy jedziemy 100 na godzinę, czy jedziemy 140 na godzinę, czy jedziemy po niemieckiej autostradzie 200 na godzinę. Tutaj zawsze możemy prowadzić swobodną rozmowę, możemy posłuchać ulubionej muzyki, nie trzeba jej podgłaszać na maksa. I to jest super, czyli ten komfort jazdy pomimo 25 lat jest nadal na bardzo wysokim poziomie i myślę, że w tej chwili, żeby kupić samochód podobnie wyciszony, który jest nowy, trzeba wydać pewnie dziesięciokrotność kwoty, którą możecie przeznaczyć na taką siódemkę. Kolejną kwestią ważną są koszty utrzymania. Z moich obserwacji wynika, że koszty utrzymania są na poziomie samochodu klasy średniej i tak bym tutaj celował, natomiast wiadomo, że samochód ma swoje lata i mogą zepsuć się podzespoły typu skrzynia biegów, której koszt jest regeneracji czy naprawy będzie liczony w tysiącach złotych.
Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o silniki i koszty utrzymania, jest fakt, że bardzo wiele osób szuka wersji M62, silników załóżmy 4.4, natomiast niewiele osób zdaje sobie z tego sprawę, że te silniki są bardzo wymagające, jeżeli chodzi o utrzymanie, bo często jest tak, że kupujemy samochód, gdzie nie wiemy do końca, jaka jest jego historia, czy jakie podzespoły były wymieniane, a w silnikach M62, w przeciwieństwie do starszych jednostek 3-litrowych i 4-litrowych, jest rozrząd oparty na jednym łańcuchu, gdzie jest już łyżwa, czyli jest ślizg plastikowy, który ten łańcuch wyciera, a koszt wymiany takiego rozrządu to z tego, co udało mi się dowiedzieć, to jest od 6 do 9 tysięcy złotych, więc to są koszty, które mogą pochłonąć połowę wartości, załóżmy, samochodu plus skrzynia, no to mamy, nie wiem, 15 tysięcy, więc to są wysokie koszty. Dlatego warto sobie przekalkulować, jaką wersję dokładnie chcemy. Jeżeli chodzi o takie codzienne koszty o eksploatacji, to one, tak jak mówię, są na poziomie klasy średniej. Tutaj koszt, załóżmy, wymiany hamulców na przednią, tylnią oś producenta z wyższej półki, to pochłonie nam około 1000-1500 zł wraz z wymianą, więc nie są to jakieś wielkie koszty. Dobrze zachowany egzemplarz w fajnej wersji nie będzie już tracił na wartości. Z powodzeniem rekompensują pewne wydatki, które musimy ponieść podczas użytkowania takiego samochodu. Jeżeli chodzi o samą jazdę, jest tutaj jedna wada w moim odczuciu, czyli bardzo duża kierownica, tak? Tego się już w nowych autach nie spotyka. Tutaj ta kierownica jest naprawdę duża i trzeba się do tego przyzwyczaić. Dodatkowo tutaj w skrajnych położeniach są 4 obroty, więc trochę też się trzeba tą kierownicą nakręcić, ale w przypadku, gdzie jeździmy dużo w trasy, nie będzie nam to w ogóle przeszkadzało. I mówię, no to jest też kwestia gustu. Ja wolę kierownicę jednak trochę mniejsze, ta jest dość duża. Natomiast jeżeli chodzi o całe podświetlenie deski rozdzielczej, ergonomię tych wszystkich analogowych przycisków, bo tutaj wiadomo, że nie ma żadnego ekranu, tylko wszystko robimy ręcznie. Jest to wszystko rozmieszczone prawidłowo, wszystko jest pod ręką. Tych guzików jest dość dużo, ale ich obsługa jest bardzo intuicyjna. Na pewno też nie warto bać się ubezpieczenia. Ja wykupiłem ubezpieczenie na to auto na rok, czyli OC z jakimś tam pakietem assistance za chyba 690 zł. Więc jest to niewielka kwota, biorąc pod uwagę rozmiar tego samochodu, to, że mamy silnik V8, to, że jest to BMW, czyli stawki powinny być wyższe, wcale tak nie jest.
Kolejną kwestią, którą chciałbym poruszyć, która często jest wyśmiewana na różnych forach, jest spalanie. U mnie wychodzi w przypadku tego silnika tak, jeżeli chodzi o trasę 9-11 litrów, to jest norma. Nie udało mi się zejść niżej, ale nie jeżdżę jakoś, no nie jeżdżę tak, żeby osiągnąć jakiś ultra niski wynik. Pewnie dałoby się przekroczyć, jeżeli chodzi o dolną granicę, 9 litrów, ale myślę, że to już było męcząca taka jazda. Jeżeli chodzi o górną granicę, to mi spalanie w mieście wychodzi między 15 a 20 litrów. Nie jestem w stanie tego w żaden sposób zmienić. A na krótkich dystansach przez pewien czas jeździłem tym samochodem, wożąc dzieci do przedszkola, to spalanie wychodziło cały czas 20 litrów, więc to nie jest małe spalanie i trzeba się z tym liczyć. Chciałbym teraz ostatecznie podsumować BMW Serii 7 model E38 i według mnie jest to samochód, który pomimo tego, że ma 25 lat, nadal możecie używać jako samochód do codziennej eksploatacji. Koszty utrzymania tego samochodu nie będą na wyższym poziomie niż samochodu klasy średniej. Warunkiem jest to, żebyście znaleźli egzemplarz, który jest w dobrym stanie. Jeżeli chodzi o zakup tego konkretnie modelu, ja osobiście polecałbym samochody z silnikami 3-litrowe V8 w wersji przedliftowej oraz 4-litrowe V8 w wersji przedliftowej. Według mojej opinii są to najlepsze jednostki do tego samochodu, z racji tego, że nie generują tak ogromnych kosztów jak 4.4, czyli wymiany rozrządu, nie posiadają wanosów, więc też możemy tutaj ograniczyć koszty. Zapewniają odpowiednią dynamikę, świetnie współpracują z instalacjami LPG. Posiadają też pięciobiegowe skrzynie, więc też nie mamy archaicznego czterobiegowego automatu. Jeżeli jak chcesz już wydać dużo pieniędzy, to ja jakbym miał wybór 4.4 silnik, a 12 cylindrów, to chyba celowałbym w 12 cylindrów, dlatego że no to jest jednak 12 cylindrów. Jeżeli już chcemy wydać dużo pieniędzy i dużo pieniędzy na utrzymanie, to kupmy sobie coś ekstra. Jeżeli chodzi o diesle, ja nie jestem jakimś wielkim zwolennikiem diesla, zresztą co widać, bo żadnego diesla jeszcze nie było na kanale i szczerze mówiąc w życiu miałem tylko dwa diesle, a samochodów miałem sporo. To ja bym kupił wersję 3-litrową, która ma może trochę mniej mocy, nie ma V8, jest silnik 6-cylindrowy, ale łatwość dostępu części, na pewno znają tą jednostkę mechanicy, więc dużo mniejsze koszty i łatwość obsługi takiego samochodu jest. A o to chodzi pewnie w dieslu, no bo diesel ma jeździć, ma robić kilometry, więc Więc na pewno koszty eksploatacji są bardzo istotne. A jeżeli chciałbym takim coś wyjątkowego, a jestem miłośnikiem diesla, brałbym silnik V8. Kolejna kwestia, komfort podróżowania ponadprzeciętny, wygoda, tutaj jest dużo miejsca, czyli jeżeli chcielibyście takie auto, takiego youngtimera, żeby służyło Wam jako auto rodzinne, którym jeździcie na co dzień i jeździcie sobie też na wakacje, macie 500 litrów bagażnik, wszystko co potrzebne jest poza elektronicznymi bajerami. Każdy miłośnik motoryzacji, i nieważne czy ty lubisz Mercedesy, czy ty lubisz Audi, czy ty lubisz Lexusa, to auto też na pewno przypadnie ci do gustu. Nie fiksujmy się na jednej marce, próbujcie, nie wiem, kupujcie różne samochody, zmieniajcie je, bo na tym polega piękno motoryzacji, żeby poznawać ją jak najlepiej i w takim szerokim zakresie, a nie ograniczać się do, nie wiem, jednej marki czy jednego modelu, bo życie jest zbyt krótkie, a motoryzacja zbyt piękna, żeby tak robić. Dziękuję Wam za to, że jesteście i za to, że oglądacie sobie te filmy. Mam nadzieję, że nie zanudziliście się podczas tego filmu, a zdobyliście dzięki temu kilka informacji takich zebranych w jedną całość na tego modelu, że nie musicie szukać po forach, czytać mnóstwo informacji, tylko możecie sobie obejrzeć po prostu i wiecie sporo rzeczy na temat tego modelu. Korzystając z okazji, chciałbym oczywiście Was zaprosić do subskrypcji mojego kanału. Jest to też taki motor napędowy, bo jeżeli widzę, że coś się dzieje, że to się rozwija, są jakieś reakcje, są jakieś komentarze, są jakieś lajki czy dislike'i, bo nie zawsze musi wszystkim się wszystko podobać. Ja uważam, że krytyka też jest dobra, jeżeli ona jest konstruktywna, poparta jakimiś argumentami, to ona też jest takim motorem napędowym. Także jeżeli podoba Wam się to, co robię, łapka w górę i widzimy się w następnym odcinku. Motopiona. Cześć!